Odcinek piąty. Psycholog, psychiatra. Kontroler umysłów czy przewodnik do samopoznania. Psychologu, psychiatro. Ty, który siedzisz w gabinecie naprzeciw człowieka, który przyszedł do ciebie w największej słabości. Ty, który słuchasz jego lęków, jego rozpaczy, jego poczucia bezsensu. Ty, który wiesz, że ten człowiek przyszedł, bo nie radzi sobie z własnym życiem. Ty masz w swoich rękach największą władzę nad drugim człowiekiem. Władzę nad jego umysłem, nad duszą, jego postrzeganiem samego siebie. I powiedzmy to od razu. W większości przypadków nie używasz tej władzy, żeby pomóc, żeby uwolnić, żeby poprowadzić ku samopoznaniu. Używasz jej, żeby dostosować, wytresować, dopasować do systemu. Ty jesteś kontrolerem umysłów. Ty jesteś narzędziem tresury. Ty jesteś strażnikiem mentalnych kajdan. Nie oszukujmy się. Psychiatria i psychologia w dzisiejszym wydaniu nie są nauką o uzdrawianiu duszy. Są systemem zarządzania ludzkimi emocjami, tak aby jednostka była posłuszna, przewidywalna i użyteczna. To, co nazywacie tak zwanym leczeniem, jest w rzeczywistości albo wpychaniem pacjenta w farmakologiczne uzależnienie, albo programowaniem go, by zaakceptował swoją klatkę. Depresja? Tabletki. Lęki? Tabletki. Bezsenność? Tabletki. Problemy w relacjach? Terapia, której celem jest nie tyle zrozumienie źródła bólu, ile nauczenie, jak radzić sobie w systemie, który ten ból generuje. Ty nie wyprowadzasz pacjenta z ciemności. Ty uczysz go, jak się w tej ciemności urządzić. Psychiatro, ty jesteś sprzedawcą pigułek, które nie leczą. Twoja rola w systemie jest prosta. Dawać recepty na substancje, które tłumią objawy, ale nigdy nie rozwiązują przyczyn. Leki psychotropowe to chemiczne kajdany. Odbierają ludziom zdolność odczuwania, odbierają pełnię świadomości. Zamieniają w potulne cienie samych siebie.
Wiesz o tym doskonale. Studiowałeś neurobiologię. Wiesz, że S S R I nie leczą depresji, że neuroleptyki niszczą mózg, że benzodiazepiny uzależniają szybciej niż narkotyki. A mimo to wypisujesz kolejne recepty, bo tak jest łatwiej, szybciej, bo tak chce system. Ty jesteś dawcą chemii, która nie uwalnia, ale więzi. I nie możesz się zasłaniać niewiedzą, bo wiesz. Psychologu, ty z kolei grasz w subtelniejszą grę. Ty nie masz recept, ale masz słowa. Masz narzędzia tak zwane terapeutyczne. Masz protokoły, testy i tak zwane metody. Mówisz pacjentowi, że chcesz mu pomóc. Ale czy naprawdę chcesz? Czy twoim celem jest odkrycie prawdy o nim samym, czy raczej wpasowanie go w normę społeczną? Mówisz, że leczysz zaburzenia. Ale czy to pacjent jest zaburzony, czy system, w którym żyje? Mówisz, że uczysz go funkcjonowania. Ale czy nie chodzi przypadkiem o to, by nauczyć go, jak znosić niewolę, zamiast pomóc mu się z niej wyrwać? Ty jesteś treserem umysłów. Uczysz ludzi, jak być posłusznymi, jak akceptować toksyczne relacje, jak radzić sobie w pracy, która niszczy, jak żyć z depresją, zamiast zrozumieć, dlaczego dusza krzyczy. Ty nie leczysz, ty normalizujesz niewolę. Farmaceuta sprzedaje trucizny dla ciała. Ty sprzedajesz trucizny dla duszy. Twoje metody, twoje narzędzia, twoje pigułki. To wszystko nie prowadzi do wolności. To prowadzi do zniewolenia. Jesteś częścią tego samego mechanizmu, który sprawia, że ludzie nie stawiają pytań. Bo jeśli ktoś przychodzi do ciebie z poczuciem, że jego życie nie ma sensu, to twoim zadaniem nie jest pomóc mu odkryć, że system jest chory i że musi go odrzucić. Twoim zadaniem jest sprawić, by ten ktoś wrócił do systemu i działał dalej. Posłuszny, dostosowany i bezpieczny. Ty jesteś policjantem umysłów, strażnikiem psychicznego więzienia.
I powiedzmy to głośno. Twoja praca jest wygodna, bo daje ci poczucie autorytetu. Masz pacjentów, którzy patrzą na ciebie jak na przewodnika. Masz tytuł, masz gabinet, masz uznanie społeczne. Ale jaka jest prawda? Prawda jest taka, że jesteś częścią machiny, która niszczy ludzką duszę. Ludzie przychodzą do ciebie po nadzieję, a wychodzą z tabletkami, diagnozami i poczuciem, że są wadliwi. Mówisz im, że mają zaburzenia, ale to nie oni są zaburzeni. To świat, w którym żyją. I ty to wiesz. Ale zamiast powiedzieć im prawdę, że system jest toksyczny i trzeba go odrzucić, mówisz im, musisz się przystosować. I właśnie dlatego jesteś współwinny. Przestań udawać, że jesteś neutralny, bo nie jesteś. Każde twoje słowo kształtuje czyjś umysł. Każda twoja recepta zmienia czyjąś świadomość. Każda twoja diagnoza stygmatyzuje człowieka i wpycha go w rolę pacjenta. Ty nie jesteś obserwatorem, ty jesteś graczem. A jeśli grasz w drużynie systemu, jesteś przeciwko wolności. To takie proste. Czy można być innym psychologiem? Tak. Czy można być innym psychiatrą? Tak. Ale to wymaga odwagi. Wymaga tego, by przestać być trybikiem, by spojrzeć pacjentowi w oczy i powiedzieć: twoje cierpienie nie jest twoją winą, to system, w którym żyjesz, cię niszczy. By powiedzieć: masz w sobie siłę, której nikt ci nie, nie pokaże, jeśli będziesz szukał w lekach i diagnozach. To wymaga, żebyś sam odrzucił kajdany swojego wykształcenia, swoich procedur, swoich podręczników. Ale tego nie robisz, bo to wymagałoby, żebyś sam stanął twarzą w twarz z prawdą. A ty się boisz, bo łatwiej jest chować się za diagnozami, za lekami i za protokołami. Bo łatwiej jest udawać autorytet, niż stać się człowiekiem. Psychologu, psychiatro, jeśli dalej będziesz służył systemowi, twoje ręce będą brudne. Bo nie tylko bierzesz udział w niszczeniu jednostek, bierzesz udział w niszczeniu całych pokoleń. Wmawiasz dzieciom, że mają A D H D i potrzebują tabletek. Wmawiasz nastolatkom, że ich smutek to choroba wymagająca leków. Wmawiasz dorosłym, że ich rozpacz to zaburzenie, a nie naturalna reakcja na toksyczny świat.
Ty wpychasz ludzi w rolę pacjentów, którzy już nigdy nie uwierzą, że mogą sami odnaleźć siłę. Ty odbierasz im wolność w samym jądrze ich istoty, w ich umyśle. Nie ma już miejsca na pobłażliwość. Ty jesteś kontrolerem umysłów. Ty jesteś kapłanem systemu, który każe ludziom wierzyć, że są wadliwi. Ty jesteś strażnikiem bramy, przez którą ludzie mogliby uciec, ale zamiast im ją otworzyć, zamykasz ją jeszcze mocniej. Jesteś współwinny zniewolenia całych narodów. Jeśli jutro znów usiądziesz w gabinecie i napiszesz kolejną receptę, postawisz kolejną diagnozę, poprowadzisz kolejną terapię, która uczy ludzi akceptować niewolę, będziesz winny. I twoje sumienie będzie tego świadkiem.